Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Dzisiejsze nagranie jest fragmentem programu Zaprogramuj Siebie na Sukces. Dzisiaj proponuję Ci zmianę niesłużących Ci już przekonań dotyczących dawania i otrzymywania miłości. W tym celu wykorzystamy metodę Promieniujące Światło Jedności. Pozwól, że najpierw powiem kilka słów wstępnych odnośnie tej metody. Już od jakiegoś czasu wspominałam, że w rozwiązywaniu problemów, programowaniu sukcesów oraz pozbywaniu się przestarzałych, niesłużących mi już przekonań posługuję się zupełnie nową i niesamowitą metodą. Jest to właśnie metoda Promieniujące Światło Jedności. Twórcami i odkrywcami tej metody jestem ja, Barbara Łukowiak, oraz moja dobra przyjaciółka Maja Poc. Metodę Promieniujące Światło Jedności odkryłyśmy wspólnie podczas rozmowy. To tak jakby promieniujące światło samo nas odnalazło. Czym jest to światło? Nie jest to zwykłe światło. Promieniujące światło jedności niesie z sobą i zawiera w sobie nieskończoną miłość, dobrostan, zdrowie, harmonię, kreację. Jest to najczystsza, nieskończona, nieograniczona boska iskra w nas oraz we wszystkim, co istnieje we wszechświecie. Promieniujące światło jedności to światło miłości, najczystszej źródłowej prawdy i samoświadomości. Jest to też narzędzie do przesyłania nieskończonej świadomości miłości i prawdy. Nic się przed nim nie ukryje. Ponieważ światło to wibruje najwyższymi możliwymi frekwencjami, jest w stanie przetransformować, transmutować wszystko, co zbędne, wszystko, co niepotrzebne, szkodliwe, nieczyste, do formy prawdziwej, czystej miłości, do najczystszej prawdy i samoświadomości. Równocześnie, ponieważ jest to światło nieskończonej, najczystszej miłości, transformacja przebiega w sposób lekki, subtelny i niemal nieodczuwalny. Obecnie stosujemy promieniujące światło jedności dosłownie na wszystko. Z mojej i Mai praktyki wynika, że działa ono doskonale tu i teraz oraz wykracza także poza czas i poza przestrzeń. Działa na wszystkich poziomach naszej świadomości i nieświadomości. Działa też poprzez wszystkie poziomy naszej świadomości i nieświadomości.
Dzisiaj proponuję Ci doświadczenie działania promieniującego światła jedności. Wszystko, co musisz zrobić, to wyrazić zgodę na aktywowanie promieniującego światła jedności w momencie, kiedy Cię o to poproszę. Czyli wystarczy, że odpowiesz krótko tak. Kiedy mówisz tak, decydujesz tym samym, wybierasz i pozwalasz energii promieniującego światła jedności wykonać całą pracę uzdrawiającą, transformującą, transmutującą dla najwyższego Twojego dobra i dobra wszystkich związanych z tą sytuacją, problemem czy też zagadnieniem. Pozwalasz też dosłownie zainstalować nowe przekonania w całym Twoim systemie energetycznym, czyli nie tylko w Twoim umyśle, ale też na poziomie komórkowym, Twojej matrycy energetycznej, Twoim D N A, słowem na wszystkich poziomach Twojej świadomości, podświadomości i nadświadomości. Po wyrażeniu przez Ciebie zgody uaktywnię promieniujące światło jedności. Będzie to trwało dosłownie sekundę. Dlatego tak kocham tę metodę. Nie wymaga godzin przygotowywania i realizacji. Aktywacja promieniującego światła jedności zawsze zajmuje dosłownie sekundę do kilku sekund. Jej działanie natomiast i efekty działania mogą być rozłożone w czasie. Zawsze wszystko przebiega dla najwyższego naszego dobra i jest uzależnione od naszej gotowości na zmianę. Przed czym <laughs> można zmienić tę gotowość, oczywiście korzystając z promieniującego światła jedności. Dziś proponuję Ci zmianę niesłużących Ci już przekonań dotyczących dawania i otrzymywania miłości. W tym celu wykorzystamy oczywiście metodę promieniujące światło jedności. Zaczynamy. Oto to przekonanie. Przez swoje życiowe błędy kiedyś tam nieświadomie popełnione nie zasługuję na to, by być kochaną i samej kochać. Na ile w skali od zera do dziesięciu zgadzasz się z tym przekonaniem? dziesięć oznacza, że jest ono prawdziwe dla Ciebie w stu procentach. Przez swoje życiowe błędy kiedyś tam nieświadomie popełnione nie zasługuję na to, by być kochaną i samej kochać. I teraz poczuj wszystkie reakcje w ciele, kiedy to mówisz. Przez swoje życiowe błędy kiedyś tam nieświadomie popełnione nie zasługuję na to, by być kochaną i samej kochać. Czy pozwalasz, by promieniujące światło jedności zostało uaktywnione w tym temacie? Jeżeli pozwalasz, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę.
Pomyśl teraz o wszystkim, co zatrzymuje cię przed otrzymywaniem i dawaniem miłości. Pozwól odczuć sobie, cokolwiek czujesz, kiedy o tym myślisz. Czy pozwalasz, by promieniujące światło jedności zostało uaktywnione w tym temacie? Jeżeli pozwalasz, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę. Czy chciałabyś, by promieniujące światło jedności odblokowało wszelkie źródła, którymi może przychodzić do ciebie miłość? Jeżeli chcesz tego, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę. Czy jest jakaś część ciebie, która stawia opór, sabotuje cię, przeszkadza, obawia się wszystkich tych cudownych rzeczy, które mogą pojawić się w związku z otrzymywaniem i dawaniem miłości? Czy chciałabyś, by promieniujące światło jedności pokazało najczystszą prawdę tym częściom ciebie? Jeżeli chcesz tego, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę. Czy chciałabyś, by twoje wyższe ja ustawiło tak twój umysł, by kochanie siebie i innych pokazało ci się z szerszej duchowej perspektywy? Czy pozwalasz, by promieniujące światło jedności zostało uaktywnione w tym temacie? Jeżeli pozwalasz, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę.
A teraz powiedz do siebie. W pełni zasługuję na to, by być kochaną i samej kochać. Czy pozwalasz, by promieniujące światło jedności zostało uaktywnione w tym temacie? Jeżeli pozwalasz, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę. A teraz powiedz do siebie. Kocham i jestem kochana. Czy pozwalasz, by promieniujące światło jedności zostało uaktywnione w tym temacie? Jeżeli pozwalasz, powiedz tak. Aktywacja światła dla wszystkich, którzy wyrażają na to zgodę. Dziękuję. I teraz powiedz ponownie do siebie. Przez swoje życiowe błędy, kiedyś tam nieświadomie popełnione, nie zasługuję na to, by być kochaną i samej kochać. Na ile w skali od zera do dziesięciu teraz zgadzasz się z tym przekonaniem? dziesięć oznacza, że jest ono prawdziwe dla Ciebie na sto procent. Co się zmieniło? Bardzo jestem ciekawa Twoich wrażeń. Dlatego proszę, napisz, co odczułaś i czy coś odczułaś w trakcie i po aktywacji. Zmiana może dotyczyć Twoich myśli, odczuć w ciele, emocji, czy nawet może to być zmiana w odbiorze otoczenia zewnętrznego. Możesz tę zmianę odczuć od razu, a może ona się pojawić dopiero po jakimś czasie. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i dziękuję Ci bardzo za to, że jesteś. Mówiła Barbara Łukowiak.